Bo mam kilku znajomych po szkole muzycznej, którzy wszyscy twierdzą podobnie, że jednocześnie to był wspaniały czas, który ich bardzo ukształtował, z drugiej strony było to dla nich bardzo ciężkie doświadczenie, <clears throat> takie haraczące też w duszę. Jak ty to wspominasz?
Ja skończyłem tylko 8 lat, podstawówkę skończyłem tylko muzyczną. I to też w zasadzie z dziurą, bo mnie wyrzucili ze szkoły w piątej klasie i przez rok.
Za co?
No, to długa historia. To długa historia, ale przez rok mogłem chodzić do osiedlowej szkoły i wiesz, poznać trochę inny świat, co też było fajne. Więc byłem w klasie fortepianu przez 4,5 roku, a później wróciłem na chwilę na waltornię, bo nie było miejsca w klasie perkusji, ale na szczęście, ponieważ mam, wiesz, dorobione tutaj zęby dwa, więc krwawiły mi dziąsła i musiał mnie puścić profesor i mogłem pójść na bębny na dwa ostatnie lata. No, szkoła muzyczna jest fajna, bo uczy cię podstawowego, chociaż w moim przypadku podstawowego warsztatu, wiesz, dzięki temu ja radzę sobie wiesz, z fortepianem czy właśnie z perkusyjnymi instrumentami. Na gitarze się uczyłem prywatnie osobno. Natomiast może to się zmienia, natomiast ja pamiętam w szkole ona jakoś nie, no nie chcę powiedzieć, że zabija kreatywność, ale na pewno jej nie pobudza, nie? Że ja dopiero grając z Kasią Nosowską na scenie, gdzie było dużo improwizacji i miałem znakomitych kolegów, dużo, wiesz, bardziej wykształconych, zdolnych i z większym doświadczeniem, dopiero zacząłem widzieć te rzeczy wszystkie na wibrafonie, nie? Na tej klawiaturze wibrafonu, widzieć przewroty wszystkie, widzieć, że nie wiem, w c-molu mogę sobie ograć sekundę i sekstę, wiesz, że nagle to zaczęło do mnie docierać, co ja w ogóle robię, nie? Że w szkole muzycznej po prostu masz kwity, czytasz z nich, wiesz. I znam ludzi, którzy skończyli studia muzyczne i czy nie wiem, no przynajmniej drugi stopień, wiesz, dyplomy grali i wybitnie grają na instrumencie, po czym zabierasz im nuty i zagraj coś, ale co? Że tego mi trochę brakowało w szkole muzycznej. Jednego takiego profesora spotkałem, miałem zastępstwo kiedyś, moja nauczycielka była przeziębiona i miałem zastępstwo z nim i on tak słucha, mówi, słuchaj, no ja słyszę, że ty nic nie ćwiczyłeś. To klasyka. Że mylisz się co drugi takt, ale to przede wszystkim dlatego, że ty kompletnie nie wiesz, co ty grasz. Przecież co, myślisz, że ja ci tam patrzę w te nuty, że ja znam te etiudki na pamięć po prostu? Gdybyś wiedział, co ty grasz, że tutaj grasz c-moll, a tutaj ogrywasz G-dur, to mógłbyś tam grać o 7 zbójach, tylko w tych ten, ja bym w ogóle, wiesz, dalej sobie czytał gazetę i wszystko by było git, ale ty po prostu nie wiesz kompletnie, co ty grasz. I dla mnie to było jakieś takie strasznie odkrywcze, co on do mnie mówi w ogóle. Że nie, no nie wiem, przynajmniej w mojej szkole, która była fajna w sumie, ale nie uczyli tego, żeby mieć świadomość, co grasz.